Dobra, panowie, mamy obietnicę, mocną obietnicę.
A ja się boję, że to się szybko skończy.
E, przechodzimy do innych zawodników.
No bo jednak rzymska klatka.
Ebe, Ebe chyba będzie miał tutaj ubaw montując. E, Cezary, słuchaj, ciężko ci zadać pytanie, bo się ostatnio tak rozgadałeś, że chyba wszystko o sobie powiedziałeś.
Nie wiem, Kordial.
Ale chciałem tak zapytać cię jako, no nie ukrywajmy, twój, twój kolega. Znasz się na mediach dziesięć lat. Czy nie boisz się, że tak prezentując się na konferencjach pozostaniesz niezauważony, nigdy nie wrócisz, dołączysz do orszaku Arabzora, do zawodników, którzy byli i zostali zapomnieni?
Wszystkiego dobrego, Ola. Szczęścia i zdrowia i satysfakcji z życia. Żeby ci się dobrze żyło. Bo to jest ważne w życiu, żeby się dobrze żyło, miło.
Dlatego ubrałem się w ten sposób, bo i tak nic nie mówię, jestem przezroczysty, więc wklejcie sobie kogoś, kogo tam lubicie za moje miejsce.
Ale zobacz, jakie jest zrządzenie losu. Nie ma trzeciej pary na tym panelu. Możesz dać czadu, Czarek.
To ten
Tak? Tu są tylko dwie pary?
moment.
Możesz przypierdolić
A no tak, bo i tak nie mogli dać Rafoniksa i Mixera.
mocniej.
Dobrze, Gimper. Eee, ja mam
Właśnie liczyłem, że dziewięć, bo chyba będzie łącznie... A nie, tylko Alan został... Nie, jeszcze... To został tylko jeszcze... Kurwa, czekajcie, mi to się już w coś... Nie, jeszcze został tak, Fabiański, Alan i y, Walka i Ferrari. To jeszcze trzy. I później... Czyli będzie dziewięć walk łącznie, tak? Bo jeszcze Rafonix i Mixer, ale oni nie mogą być na konferencji.
wrażenie...
Panowie, czy ja mogę jeszcze o chwilę atencji poprosić?
Pawle, bo, bo możemy wrócić później do...
O, kurde, taka okazja raz na sto lat.
Zaraz do was wrócimy, Paweł, bo...
Paweł, bo ja, jak
Kurwa, to być na panelu, gdzie są, jest tylko czterech zawodników i nic nie powiedzieć. <laughs>
on mówi, to, to jest święto.
A, dobra, dobra, okej, dobra, sorry.
Chwilka, chwilka.
<laughs> E, Gimper, ja mam wrażenie w ogóle, że ty lekceważysz naszą walkę. Takie odnoszę wrażenie, bo już sobie myślisz o następnej, e, o, ja, o Japczanie.
O, jest dymienie.
I mam takie, wiesz, żeby to się nie skończyło, że myślał Gimper o Japczanie, a w piątek dostanie lanie.
Myślę, że Gimper nie dostanie lania. Wiesz co? Nie lekceważę ciebie jako przeciwnika. Przygotowywałem się na sto procent, jak to się mówi, jak do mistrza świata. Co prawda widziałem twoje tarcze, u... znaczy nie, nie pokazywałeś dużo ze swoich treningów. Widziałem je u Michała chyba Rogozińskiego na, na relacji, więc jeżeli tak bijesz, jak tam na tych tarczach, to tak myślę o kolejnej walce. Natomiast, jak, natomiast jakby wiesz, no słuchaj, tak jak podchodziłem realnie do walki z Trąbą, mówię, ej, on jest wyższy, on jest cięższy, jest bardziej doświadczony, moje szanse są mniejsze.
Uuu.
Patrzę na walkę z tobą, jesteś lżejszy, ćwiczysz krócej, ja mam
Jestem
Nie, czekajcie jeszcze.
Gimper o Japczanie, a w piątek dostanie lanie. Następnej, e, o, ja, o Japczanie. I mam takie, wiesz, żeby to się nie skończyło, że myślał Gimper o Japczanie, a w piątek dostanie lanie.
Myślę, że Gimper nie dostanie lania. Wiesz co? Nie lekceważę ciebie jako przeciwnika.
Gruba, gruba.
Przygotowywałem się na sto procent, jak to się mówi, jak do mistrza świata. Co prawda widziałem
No to za wolno, mam już swoje lata. Czego kurwa chcecie ode mnie?
twoje tarcze u... Znaczy nie, nie pokazywałeś dużo ze swoich treningów. Widziałem je u Michała chyba Rogozińskiego na, na relacji.
Dara, dara.
Pięć złotych.
Jest ta, e, ten demon tego zero dwa, jesteś włodarzem klubu sportu walki, także byłaby lipa, że włodarz ma zero dwa i ćwiczy z tego co wiem cztery razy dłużej niż Czarek.
A nie, zero dwa to jakiś wstyd?
Także mi się wydaje, że jest ta presja, no bo ty według mnie tego pojedynku nie możesz przegrać.
Znaczy, kurwa, wiesz, to jest trochę tak, że w walce wszystko się może wydarzyć. To, to znaczy, wiesz, jak różne rzeczy się działy, w Rafoniksa wpadł hejter i po prostu jednym lucky punchem mu zgasił światło. W sensie to się dzieje. To, to, to nie jest tak, że taka sytuacja nie może mieć miejsca. I to nie jest tak, że wiesz, jak są na mnie kursy, jak ja mam zero jeden, to, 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 to co? W sensie, wiesz, mam wyższe umiejętności, będę miał większą wagę, myślę, że jestem lepiej przygotowany od Czarka. Natomiast to jest sport, tam może wydarzyć się wszystko. Słuchaj, zero dwa mieli Nitro i
Właśnie, pamiętajcie, że tam ten wytrenował go ten... Jak on ma? Ten od Dubiela trener. Na S jakoś. Kurwa, jak mi wyleciało... Mam swoje lata, nie?
Wardega i ja też o tym często przypominam, że no trochę kurwa przypał być w tym koszyku. Jak to Robert, jak to Robert powiedzieć, dostać w trąbę, dostać trąbę od pizdy?
Nie ma, ale oni, ale oni mają klubów, nie?
No nie, ale wiesz, ja jestem, to tak jak w Fejmie jest bardzo ładny podział, mi się podoba, że tutaj Michał i Wojtek są takimi włodarzami medialnymi, a Krzysztof i Rafał są włodarzami bardziej biznesowymi i to jest piękny podział.
Szyszka, szyszka.
I po to, wiesz, moim wspólnikiem i prezesem zresztą Huntera jest trener Krzysztof Węgrowski, który od dwudziestu lat ćwiczy ludzi w M M A, ma mnóstwo sukcesów, że, że ja tutaj daję twarz, jestem inwestorem, daję pieniądze. Natomiast zgadzam się, że to jest pewna presja. Wchodzę na pewno do walki z takim poczuciem, że muszę go kurwa ubić, bo trochę będzie przypał, tak jak Pasut powiedział, że głupio dostać w trąbę od pizdy. Yy, natomiast jakby wiesz, no wchodzę, robię swoją robotę, to jest sport, wiem, że wszystko może się wydarzyć, tyle.
Kurs jest taki, jakbym z McGregorem co najmniej wychodził.
No pięć dwadzieścia pięć, stary, to...
Niesamowite, serio.
Ale Czarek, z tego co wiem i z tego co mówiłeś, Czarek, no to ty też wcześniej chyba trenowałeś boks.
E, tak, ale na pewno nie, w sensie jako urozmaicenie po prostu treningów y, normalnych, ale no przygotowuję się, mm, ale na pewno nie w takim zakresie jak y, Gimper do swojej pierwszej walki i teraz.
Dobra, ja bym chciał poprosić e, widza do mikrofonu, ponieważ widać, że już długo czeka.
A może Czarek zaskoczy, nie?
Wydaje mi się, że to jest zastępstwo last minute i wiem, że z Andryszaka będziemy mieli jeszcze sporo radości i cieszę się, że mamy takich fighterów tutaj na pokładzie.
Zastępstwo last minute to było to, to chyba z osiemnastej dwadzieścia, bo to dla Jacka Jędraszczyka, tak? No to już absolutny rekord.
To jest w ogóle, to jest w ogóle amazing story. To Jakub Borowicz dzwoni do gościa, on mówi, za chwilkę odzwonię, bo właśnie składam motor. I kiedy już skończył składać ten motor, odzwonił i powiedział, że spoko, może przyjechać, tylko żeby mu załatwić jakiś dres, bo nie, nie bardzo ma w czym wyjść do rozgrzewki. Także szacunek dla tego chłopaka, postawił się, powiedział mi potem po walce z nim rozmawiałem, że ostatni trening zrobił w Wigilię, także na pewno dostanie szansę, bo takich ludzi fajnie potrzebują, takich fighterów z krwi i kości, co nie boją się wyzwań i jeśli mają szansę, to ją wykorzystają. On to wykorzystał, bo trudno było wymagać od tego chłopaka czegoś więcej, kiedy w debiucie zawodowym wyszedł z gościem, który ma tych walk dużo, dużo więcej, był w pełni przygotowany.
Dobra, na pewno trzeba wyjaśnienia jakiegoś szerszego.
Tak, żebyście to skomentowali.
Czy jakiś szerszy kontekst dać, bo...
Bo ja nawet nie wiem, co to za nagranie było.
Ja tylko powiem jedno, żeby Polska była Polską, życzę ci, Jóźwiak, żeby skończył z tym biznesem. A jeśli mnie szanujesz i chcesz mi dać szansę, no to wiemy, jaka jest kolejna walka na Fame osiemnaście.
Tylko coś więcej, naprawdę coś więcej, bo my nie, nie, nie teraz nie, nie roz...
Żebyś streścił wszystkim, o co chodzi, bo być może nie wszyscy usłyszeli.
O, o co chodzi z tym?
Bodzio z Wrocławia, F M trzydzieści osiem. Uratowałem mu walkę i chuj z tego, ani złotówki nie dostałem.
No, Paweł.
Słucham? Jak, jak się nazywasz, młody człowieku? Zdejmij tą czapkę i się przedstaw, jak rozmawiasz ze mną.
Bodzio z Wrocławia. Nie pamiętasz? A kto walczył, kurwa, z Jędraszczykiem na F M trzydzieści osiem?
Z kim walczyłeś?
Z Jędraszczykiem.
Mm, pamiętam Jędraszczyka.
A kiedy to było?
To przyjechałeś w
W tamtym roku.
Okej.
zastępstwo, zastępstwo last minute?
No. Tak, uratowałem ci właśnie galę.
To jesteś ty ten, to a dlaczego? Zdejmij tą kominiarkę, skoro to jesteś ty. Bo jak ktoś przychodzi i się przedstawia, no to chyba nie potrzebuje kominiarki.
Dobra, ja myślę, że nie musi zdejmować...
Kominiarka jest dla ludzi, co chcą ukryć swoją tożsamość.
Ale może nie skupiajmy się na kominiarce albo jej braku.
Nie no, to jest jakaś podpucha, panowie, no, panowie, panowie. Zdejmij tą czapkę, Mądraliński, no dawaj. Jak to jesteś ty i walczyłeś z Jędraszczykiem, to zdejmij tą czapkę.
Bo, bo ja szukam i...
No to podejdź, podejdź, podejdź.
Podejdź, podejdź. Dobra, chodź, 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 chodź. Jest, mamy twarz, kochani, mamy twarz. Twarz za czapką.
A żebym ja dobrze zrozumiał, to jakby twoja umowa.
I, i teraz się, teraz się przedstaw. I dlaczego nie dostałeś pieniędzy? No ale pytam się, dlaczego ja nic...
No to, to nie, to nie...
Szuba mi mówi, że ma menadżera znaleźć, który sfakturyzuje mi tą umowę.
No bo nie wystawiłeś widocznie faktury, no to się nie dziw.
Szuba miał mi pomóc. Dwa razy do niego dzwoniłem.
Słuchaj, każdy zawodnik wystawia fakturę i na tej podstawie dostaje wynagrodzenie. Skoro nie wystawiłeś dokumentu...
Dobra, a tam są dwie, dwie walki jeszcze. Czemu nie dzwonił w...
Słucham?
Tam są jeszcze dwie walki. Czemu nie dzwonił jeszcze w sprawie drugiej walki?
Bo tej walki nikt się nie musiał dać. Ile ci zapłacono, młody człowieku, żebyś tutaj przyszedł?
Tam jest napisane.
Naprawdę ty jesteś trzeźwy? Nie wystawiłeś dokumentu, faktury, ty się dziwisz, że pieniędzy nie dostałeś?
Szuba, mam to nagrane, kurwa. Miał mi normalnie znaleźć menadżera.
Szuba nie jest twoim menadżerem, prezes Szuba nie jest od tego, żeby ci faktury załatwiać. Ty jesteś zawodnikiem, podpisałeś umowę.
Z nim gadałem. Borowicz, do nie... Borowicz mnie wysłał do niego.
Na tej umowie jest napisane, że pieniądze dostajesz po wystawieniu faktury V A T. Jakbyś przyniósł wszystkie strony tutaj, to, byś, to byśmy mogli to pokazać. Na tej stronie tego nie ma. Być może jest, musiałbym się wczytać. Nie wystawiłeś faktury, no to sorry, Batory, to się nie dziw. Ja tutaj się biję też za pieniążki. Jak nie wystawię faktury, to mi nikt nie zapłaci.
Do mikrofonu, Paweł, do mikrofonu.
Mikrofon bliżej.
Ja, ja to też się biję za pieniądze, za jakąś kwotę X i jak nie wystawię faktury sam, nie doniosę organizatorom dokumentu, to żadna spółka mi nie zapłaci.
Czyli poczekajcie, gość nie wystawił faktury i się przyznaje, że nie wystawił faktury i mówi, czemu nie... O chuj tu chodzi.
To co ty się dziwisz?
To po chuj Szuba mi mówi, że znajdzie mi menadżera i ma się tym nie martwić.
Nie wystawił faktury, ale Szuba mu powiedział, że znajdzie mu menadżera.
Ale słuchaj, właściciele organizacji nie są od tego, żeby ci szukać menadżera, to jest twój problem. Przyje...
Uratowałem wam walkę.
Ale nie dopilnowałeś formalności, także, także sorry, no. Jesteś mało, mało, mało poważny, a poza tym, słuchaj, takie problemy się zdarzają często.
A co z drugą i trzecią walką?
Czemu ja nic o tym nie wiem? Czemu do mnie nie napisałeś? Ja odpisuję wszystkim zawodnikom, wszystkim ludziom. Pierwsze słyszę, po pierwsze nie dostałeś pieniędzy, a jeśli nie dostałeś, to tylko dlatego, bo nie dostarczyłeś dokumentu. Tyle, co mam do powiedzenia w temacie. I dziwię się, że w kominiarce przyszedłeś. No.
Dobra, dziękujemy. Dziękuję.
Panowie, sło- słowa padły, może do wyjaśnienia później, może nie, nie wiadomo. E,
Słuchaj, ja